Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Tomb Raider dwa. Jest już trzeci odcinek tej serii i trzeci poziom, czyli kryjówka Bartoliego, Bartoli's Hideout. Mamy tu trzy sekrety, tak jak zawsze, trzy smoczki, dwadzieścia osiem przedmiotów do podniesienia, fajnie, dobra. Mm, to w takim bądź razie chodźmy do przodu. Yy, łódki tu się nie będzie korzystało, a więc się nie martwcie. Tutaj łódka jest dosyć bezużyteczna. Okej, tu mamy tego pana i tam będzie jeszcze jeden pan, z rogu nam ładnie wyjdzie. A nie, to jest nasz szczurek. I drugi szczurek. Jezu, ile to jest szczurów w ogóle? Strasznie dużo w tej Wenecji mają szczurów. O, mamy tu tego pana, o którego chodziło. Chcę w ogóle trafić, nie miał gościu. No fajnie, dobra, e, to chodźmy tam na górę, bo tam trzeba iść mimo wszystko. Nie wiem, czy to jest taki, żeby dało się skoczyć. Tak, da się skoczyć. Dobra. Gryź mnie. Tylko mnie nie zaraź jakimś dziadostwem, okej? Okay? Dwa w ogóle. Tu raczej nie powinno być nic być. O, ale jest gościu. Tak, oni umieją wchodzić. Nie martwcie się, nie zabije nas. Nawet nie trafi. Nawet nie dotknął. Dobra. Mm. W tym poziomie w ogóle są Uzi. Jakby kogoś to interesowało. Bardzo. Okej. Mm. Między nagraniami zapomniałem się wysmarkać, cholera. <laughs> No trudno. Dobra, mamy naboje do strzelby, bardzo fajnie. Okej, i to wszystko, o spoko. Jeny. Tutaj proszę uważać na psa. Albo na psy. Chciałem skoczyć, by the way, no ale nie wyszło. Nie wiem czemu, ale ta Lara tutaj nie potrafi skakać. O, mamy tutaj, yy, co mamy? Flary, naboje do Magnum i małą apteczkę. O, dzwony, haha, jak fajnie. <laughs> Dobra, mm, no tak, dwunasta jest. Dobra, zapiszmy się przed tym. Dziękuję. I tu będziemy później, dokładnie mówiąc później tu będziemy. Nie wiem za ile, ale za niedługo jakoś. To też nie jest jakiś super epicki, długi poziom. Okej, tak, tam będziemy się teraz zostawać. Żeby tam się dostać jest jeden myk w sumie. A, od tej strony nie działają, spoko. W tych dziurach nic nie powinno być, przynajmniej nie pamiętam, żeby coś było.
Ajdź. Nie udało się, no trudno. Trzeba zrobić to w takim, w taki sposób, w taki i w taki. Dokładnie, mamy to. Yy, nie leczę się, bo to jest mała apteczka do użycia. Mm, w sumie tylko. Yy, to bodajże... Yy, do środka, do środka, tak jest. Dobra. I jeszcze raz, niech będzie. Dobra. I teraz ja skoro to przepłynęliśmy tak... Uuu, uuu, jaki pan ładny pan tam. Pan, taki trochę skamieniały, ale pan. Siup. Tak jest, mamy to. Pan zostawił coś, zostawił naboje do Magnum. Jej, ile w ogóle już mamy tych naboi do Magnum? Jezu, sorry, ale znowu musi być cięcie, bo mnie nos bardzo ciśnie. Dobra, jestem, ale to jest w ogóle hit. Jak nie nagrywałem, to nawet mi tak nie cisło. A teraz co pięć minut będę, chyba że to przez to, że gadam. Nie wiem, ale to po prostu... Jeszcze wczoraj jak nie nagrywałem, mnie nie cisło prawie w ogóle, było zarąbiście, a dzisiaj mnie tak ciśnie, że o Jezus Maria. I tak mnie wcześniej tak cisło, że co pięć sekund smarkałem. Strasznie. No ale dałem radę, <laughs> mimo wszystko. No ja bym dał radę, no, no dam radę mimo wszystko. Dobra, yy, teraz tak, prosimy chyba o jedyneczki. Tam mamy pana, który jak widzicie strzeże sekretu. Rozwalmy go sobie od razu. Póki trafiać nie umie. Dobra, nauczył się pod koniec. O, zbierze się dwie rzeczy naraz, to fajnie by było, dobra. I teraz się dzieją czary. Tak, teraz się dzieją czary. Ponieważ teraz trzeba bardzo ładne skoki odstawiać. Oj, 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 za daleko. Nie spodziewałem się, że aż tak daleko wyskoczę. Dobra, tak. No, co jest? Bo... Nie, nie, nie rozumiem zbytnio, co się tu dzieje. Okej. No właśnie, łapek nie mogłem wysunąć, bo ona się obijała wtedy. Spoko, czyli musiałem poczekać, aż sobie na tamto stanie. Dobra. Okej, teraz tu, tu, tu. I siupa, jajaj, hoppa. Dobra, teraz mamy tamto. Na spokojnie, łapki łap. Hoppa. Tu raczej w wodzie nic nie było, nie pamiętam, żeby cokolwiek było w tej wodzie mimo wszystko. I teraz, żeby tam się dostać, to jest bardzo prosta rzecz, po prostu skaczesz, łapki łap i jesteś. I tutaj powinny wyskoczyć na dwa psy. Weźmy sobie shotguna. Mimo wszystko, bo czemu nie? I jeszcze jeden gościu tu powinien zaskoczyć.
Ale żem go zrobił, widzieliście to? Po prostu zarąbiście. <laughs> Tak naprawdę w ścianę razem, dobra. I chodźmy po secret number one. O kurde. Ta dźwignia w porównaniu do oryginału się zlewa zarąbiście. Naprawdę. Dobra, i tu mamy tego gościa. Jezu, myślałem, że się już obije głowę. Dobra. Ciekawe, czy się uda podnieść te dwie rzeczy naraz. No i nie sprawdzę tego. Czy jakbym podniósł to, to to tam to by się nie podniosło. Dobra, mamy sekret numer one. Okej, no to chodźmy. Dalej. E, tu nad podłodze niczego nie powinno być. Dobra, zapiszmy się najpierw. A na tym samym slocie niech będzie. O Jezu, o Jezu. Mm. Dajcie mi połówkę. <gasps> Naboje do Uzi, tak jest. O, <laughs> by the way, jeżeli chodzi o to, y, y, gdzie są Uzi, no to y, proszę bardzo, tam. <laughs> Nawet nie zauważyłem, że to nigdy to, że to jest tutaj. Tak teraz dopiero zauważyłem, że to jest to miejsce. No i tam właśnie w tamtej dziurce są Uzi. E, jakby kogoś interesowało, ale tam dojdziemy na spokojnie sobie. O Jezu! Czemu do przodu nie skaczesz? Kurde, co jest z nią? Dobra. Ładnie. Poszło. Pan coś zostawił, pan nic nie zostawił, dobra. Jak fajnie w nogach te rzeczy zostawiają i pan też nic nie zostawił, dobra. Yy, no i to w sumie wszystko w tych pomieszczeniach. Yy, tu mamy kominek. I tak, to jest jedna rzecz, jaką da się to zrobić, czyli to przepać do przodu. Nawet trzeba to zrobić, okej. I to jest chyba wszystko, już dalej nie można, nie, nie można. Dobra, tu, tu, tu mamy dziada. A i teraz, y, widzicie, tam jest pułapka. Y, da się ją uniknąć w jeden prosty sposób. Nie wiem, czy to jest osiągnięcie, czy nie, mam to trochę gdzieś. Tak, to jest ten sposób, żeby uniknąć tej pułapki. Nie wiem, czy dało się jej nie aktywować. O kurde, wlazłem na to. Okej, czekajcie, op, op, hop, dobra, bo to jest czasówka. Dobra, no i chodźmy. I tu pies jeszcze powinien być tylko. Dokładnie. Mamy dwa. Ale to nie ma problemu. Mhm. Dobra. W sumie bardziej mogę z tego korzystać. Tutaj mamy, jak widzicie, nasze miejsce z wcześniej. Nie pokazałem wam go od drugiej strony, no trudno. Mm. I teraz tak. E, pytanie. Chodźmy najpierw tutaj na dół.
Yy, po sekret chodźmy, tak, bo czemu by nie? Nie wiem, czy jest sens się zapisywać, ale się zapiszę. Mm, nie, nie ma sensu się zapisywać, dobra. Okej, i go bodajże trzeba zrobić na jednym oddechu. Dobra, tu jest dość ciemno w porównaniu do oryginału. Okej, dobra, teraz płyniemy tutaj, tutaj, tutaj na dół. Yy, tu w prawo, tu góra. Ej, jak to ładnie tu wygląda, o Boże, naprawdę. Świetnie to wygląda. Dobra, mm, a tam mamy y, do tego smoczka, no jednak tu nie jest. Tu w środku jest jaśniej niż w oryginale. Tu mamy granaty i tu mamy to. I mamy secret, tak jest. Jakie osiągnięcie tu jest z tym złotym smoczkiem w ogóle, ale ja już nie pamiętam do końca jakie. Tu klapę temu dźwiękiem otworzyliśmy do, do wyższego miejsca. Ym, no i trzeba teraz tu płynąć. Znaczy, są dwa sposoby. Albo tędy, albo się wracamy, bo tam jest drabina z tego miejsca, z którego spadliśmy. Nie pamiętam, na czym to osiągnięcie do końca polegało, więc wiecie. Dobra. Ciekawe, czy się uda. Uda się. Wow, niesamowite. Dobra, e, teraz w takim bądź razie... O, zaraz za nami się to zapaliło. Po żyrandolach teraz w takim bądź razie. O, ładne, sim, e, simowe te kryształki. Dobra, i na górę teraz trzeba iść. Trzeba, trzeba. Okej, i teraz mamy tutaj jakąś dźwignię. Co ta dźwignia robiła? Nie pamiętam. Zaraz się dowiemy. A, otwierała obraz, dobra. I za tym obrazem jest rzecz, którą bardzo potrzebujemy. O, kurde, jakie ładne muzyki. E, tak, nie pamiętam, jak dokładnie się tam dostać niż opuszczenie żyrandola. Zrobimy sobie z opuszczeniami żyrandola. E, da się dostać na spokojnie. Y, no da się teraz dostać, patrzcie, tam mamy okna. Skoczyć tam trzeba na te okna i później się spuścić łapkami. E, z łapkami się spuścić, ale nie trzymając kontroli, żeby się nie chwyciła krawędzi. To jest jeden ze sposobów, mm, jaki znam. Znaczy, jaki teraz widzę, że jest, to bo nie można powiedzieć, że znam, bo nigdy w sumie zbytnio tego nie robiłem. W ten sposób, zawsze robiłem to w ten sposób, po bożemu. Kurwa mać! A, gdzie ja jestem zapisany w ogóle? O Jezu, przed sekretem. To sprawdzimy to osiągnięcie w takim bądź razie sobie teraz, czekajcie. Jeszcze w innej kwestii. Jeszcze inaczej, chyba że później trzeba go zdobyć. Mm, dobra. Właśnie, za-, zapalmy sobie mimo wszystko. Chodźmy sobie najpierw po granaty. Sobie po to. Chodźmy sobie po to. Przeciągnijmy sobie tę dźwignię. Bo czemu by nie?
I zróbmy inną drogą teraz. Pokażę wam inną dróżkę, żeby się wrócić tym samym w sumie. Tutaj jak jakoś na, te, na powietrze nie trzeba uważać, bo jest go wystarczająco. Okej, okej. Tylko poczekałbym jeszcze chwilkę. No nie, zdążymy, na spokojnie. O Jezu, może jednak nie zdążymy? A jednak zdążymy, dobra. Nie, to nie jest... Tutaj nie ma tego. Nie, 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 to nie jest sposób, żeby zdobyć to osiągnięcie, ale to jest kolejna droga, żeby się tam dostać. To nie wiem, że co chodzi z tym osiągnięciem, nie pamiętam i nie chcę się sprawdzać, ale jest jakieś. Dobra. Teraz możemy w takim razie tam iść sobie grzecznie, ładnie. Jeszcze raz. Dobra, chodźmy sobie tutaj, tutaj, tutaj. Yy, tutaj, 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 tutaj. Otwórzmy sobie to. Okej, z shifta oczywiście skok, bo czemu by nie. Okej, tutaj działają tamte. To jakaś pani się otwiera. Okej. Nie no, może mogę pokazać wam, jak to zdobyć w sumie. Ten inny sposób, bo czemu by nie? Dla osób leniwych, które nie chcą grać ten poziom poprawnie. Tylko pozwólcie, że się zapiszę. Okej, dziękuję. Popełniłem się na poprzednim, no ale trudno. E, dobra. Trzeba, chodzi mi o to, żeby zrobić coś takiego. Tutaj łapki łap. To w ogóle rozwalić. I tutaj... No, o, też tak można, proszę bardzo. I mamy już kluczyk. I tyle w temacie. E, Zdobądź klucz do biblioteki bez ruszania żyrandoli, a nawet osiągnięcie za to. Dobra, ale teraz wam pokażę drogę prawilną, bo chcę ją bardziej przejść niż tamtą. E, mimo wszystko. Ale osiągnięcie jest, to jest najważniejsze. Nie trzeba było tak jak ja mówiłem, no widzicie. Fajnie. Okej, no... Jezu, nosie... Nieznośny jesteś, wiesz? <laughs> Ja zapomnę wam tego powiedzieć, no jestem święcie przekonany o tym. Aha, i tu mi się skończyła. Dobra, y, muszę y, paczeczkę otworzyć sobie. Kolejny chusteczek. Dobra, jestem z powrotem. W ogóle powinien sobie czas napisy zapisywać, kiedy smarkałem, żeby y, to ładnie wycinać. Ale no, nie robię tego. <laughs> Z powodów prostych, nie chce mi się. <laughs> Dosłownie, nie chce mi się.
Fajnie. Podoba mi się twoja śmierć, naprawdę, jest świetna. Uwielbiam. Jakby więcej ludzi umierało jak ty, to świat by był lepszym miejscem. Boże, co ja gadam. Nie, to po tej stronie nic nie było. Tam jest dźwignia na tamtej stronie właśnie. I ta dźwignia jest właśnie odpowiedzialna za żyrandole. Dokładnie za wysokość żyrandoli. Tak, mieliśmy takie ding, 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 ding. I teraz żyrandole zmieniły swoją wysokość. Czyli ten najniższy jest najniższy, ten środkowy jest środkowy. A ten... Um, w ogóle tu potrzebujemy iść tam, tylko najpierw kluczyk potrzebujemy. Tak, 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 tylko że flara mi się nie wpaliła, jak będę skakał. A teraz może zostawić, dobra. Zostawię tu flarę, żeby nie było, że zabieram rzecz i niczego nie daję w zamian. To zostawię flarę. Dobrze, że nie ołów w ścianie, co nie? <laughs> Dobra, i teraz ym, w sumie nie trzeba było tego robić tam ta, taki sposób, bo z tego miejsca, w którym jestem, na spokojnie tam się dostaniemy. O ja pierdolę, jak to schrzaniłem. Kurwa, ja to zjebałem, a nie schrzaniłem. Boże, w ogóle ciulowy... Ja pierdolę. Nie, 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 kurwa, nie. Boże, zwłoki lecę. Naprawdę, nie, nie pytajcie się mnie, nie, nie, ja nie wiem, co ja robię, ja nie, ja nie, ja, ja nic nie robię tutaj, ja nie, ja, ja nie wiem, ja nie, nie. Ja, ja, ja chcę, żeby ładnie wyszło i wychodzi chujowo. Świetnie. Ile w ogóle mamy naboi? Siedem. Chodź tu. Fajnie wyszło, muszę przyznać. Dobra.
Aha.
Dziękuję. Przynajmniej teraz ym, tutaj mogę szybciej doskoczyć, właśnie. O jeny. <laughs> Dobra. Znowu żyrandole zmieniły swoją wysokość. Zjebie się znowu. Ale tym razem nie zginę. Wow, niesamowite. Ym. Dobra, fajnie. Świetnie. Dobra, tak, tak, tak. Jeszcze raz zbieramy kluczyk i po nim się zapiszę, żeby nie było, że znowu coś zjebie.
Aha.
Chciałem na to samym wstać, no ale trudno. Przynajmniej tu nie ma na zapisy. O ja pierdolę, no i zjebałem, oczywiście. Mhm, mhm, mhm. Tak, tak, tak. Nie, to po prostu... Nie.
Dobra, dwa odcinki w takim razie teraz wystarczą. Miałem zamiar nagrać jeszcze trzeci, no ale jak to mi tak idzie, to nie ma no nie, nie, dobra, udało się, Jezu, wyratowałem sytuację. Boże. Tak, y, gdzieś w kominku się takie rzeczy zrobiły. W tym kominku, tutaj, w tym pomieszczeniu. Dokładnie rzecz biorąc. Tutaj, o tu, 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 tu. To jest już koniec poziomu zaraz, a więc to nie ma co, co się przejmować. Jakby kogoś interesowało, gdzie my y, jesteśmy, to jesteśmy po drugiej stronie tego. Może teraz chodziło o to, żeby to w jednym tym zrobić, teraz zebrać ten, bo można wtedy albo teraz to zebrać. Te, ten sekret mimo wszystko. Został jeszcze jeden, ale jeden i tamten jest dosyć późno. Kurwa mać, Lara, czemu tak krzywo chodzisz? Nie, ja naprawdę się nie nadaję, żeby w to dzisiaj dalej grać. Jeszcze ten katar męczący. Dobra, tutaj trzeba się zapisać, bo tu będzie dosyć dużo kolesi. I przygotujmy sobie trójeczki, czyli pistolety automatyczne. Dobra, dziękować. Czyli to nie jest jeszcze ten moment z dużą ilością kolesi, dobra. Mm, czemu zmieniłem sobie, zaraz zobaczycie. Tu to, to w ogóle działa jak te. Mm, jak drabinki. W sumie nic dziwnego, jakby się na tym zastanowić, no ale spoko. Tak, kolejny gościu wybiegł. Idealna zasadzka, nie sądzicie? Nie wiem czemu, ale oni tutaj nie strzelają ostatniego strzała, bo powinni strzelać ostatniego strzała w ogóle. Ale to jest mało istotna rzecz w sumie. Dobra, ym, tu mamy jakieś takie rzeczy. I to jest strona Uzi. Okej, fajnie. Tia, to jest strona Uzi, dobra. Boże, ona przez to przeskoczyła, widzieliście to? Widzieliście to niesamowite? Niesamowite niesamowitości po prostu. Dobra, chodźmy tutaj. Na górę. Ładnie. Dokładnie. I teraz e, tak. Ym, tak, dokładnie. Dokładnie tak. E, dobra, trzeba doskoczyć, skoczyć sobie na drugą stronę. Tutaj. Dokładnie. Okej, teraz na górę. Aha.
Tak, jeżeli jest się za blisko krawędzi, to ona tak będzie ci wchodziła. Co pomaga w poziomie czwórkowym. Ciekawe, czy naprawiam ten błąd. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli będzie oczywiście czwórka i piątka yy, zremasterowana. Bardzo bym chciał zresztą. Hoppa. Tamtędy. Dobra, i zaczniemy sobie od... Przeskoczenie. Wow, niesamowite, nie przeskoczyłem. Kurde, nie wierzę. Dobra. O nie. Dobra, masz, panie, giń. Giń! Dziękuję. Dobra, em, tu... Tu mamy bardzo ważną rzecz. To jest bardzo ważna rzecz, T N T. Kluczyk do T N T. Mhm. Eee, dobra. I teraz moje pytanie. Nie. No z tamtej góry powinno się dać, no ale jak widzicie się nie dało. Jezus Maria! Wystraszył mnie. Naprawdę. O Boże, dobra, dajcie mi się teraz zastanowić, co dalej. No na górę muszę się wrócić, no bo nie mamy zbytnio wyjścia. Od tej strony na półek. No to trudno, jeszcze raz. I tam się zapiszę już na górze, jak będę, bo no nie chce mi się powtarzać wspinaczki jeszcze raz, choć to nie jest ta drabina jeszcze. Bo tej drabinie, o której mówię, e, no to y, tam trzeba będzie dwa razy po niej wejść, tylko jedną od jednej trzeciej zaczyna, więc nie ma tak źle. Dobra. Jeny, nie, naprawdę, nie, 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 nie. Hoppa, hoppa, hoppa. No nie no, powinienem dodać radę doskoczyć stąd, no mimo wszystko. A, dobra, nie stąd, bo tam jest wyżej tutaj, kurde, zapomniałem. O jeny, tu jest wyższe miejsce, właśnie. Tutaj, tutaj. Zapiszmy się. Zapomniałem, że to jednak od tego wyższego trzeba. Dobra. Szkoda, że nie skoczyłem mi prosto, no ale trudno. Okej, hoppa. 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 Włączmy sobie to. A Uzi tak ładnie widać. Kurde, moje kochane bronie. Chodźcie tutaj. Jej, zdobądź ukryte Uzi w przystani tam bodajże. Nie wiem, bo mi zasłaniają te moje nagrywki, no, nagrywkowe rzeczy. Pistolety, strzelbę, pistolet automatyczny Uzi, wow. Wow, niesamowite. Dobra. Tak chcę bardziej, okej. Sorry.
Dobra, muszę się wysmarkać, nie ma szans, żebym wytrzymał dalej. Naprawdę mam nadzieję, że ja nie zapomnę y, tego wyciąć, bo, bo by było ciężko mimo wszystko. Dobra, chodźmy sobie tak. Dobra, no... Nie przyjemne, chyba że... no. No skrzyczycie mnie później, jak coś jedynie, no, to, to taki mały problem. Skrzyczycie mnie tylko. Dobra. W tym poziomie jakoś nie chcę zbytnio Uzi używać. O! Poznajecie to miejsce? Poznajecie? Poznajecie? Na pewno poznajecie, no. Nie, muszę użyć apteczki w tym poziomie jeszcze, kurde. To jest miejsce, to... Mm, nasze ładne takie. Nasze ładne takie, no. Wiecie, o co mi chodzi, no. Tak, tu się drzwi otwierają od tej strony akurat, nie? Dobra, i teraz idziemy po ostatni sekret. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz idziemy po ostatni sekret, ale to jeszcze nie teraz. Y, tu nie ma niczego, dobra. Mi się wydawało, że tu coś będzie. Bo było... Ale mamy jeszcze tutaj. Nie, tu jest tylko szczur. Tu jest tylko szczur! Lara, uciekaj od szczura! Boże, dziewczyno! Nie używamy jeszcze tego T N T-owego, bo... Y, jak się domyślacie, chcemy bardzo sekrety wszystkie, co nie? Tam się później gościu na tym pojawi. Ostrzegam. On nic nie zostawia, od razu mówię, sprawdzałem. Chyba że tu coś zostawił. Ale w oryginale nie zostawił. I tu mamy ostatni sekret, który później zrobiłby boom. I by gdzieś wyleciał, nie wiadomo gdzie. No i tu mamy cztery shotgun shellsy, bardzo ładne zresztą. Przydadzą się bardzo. Mimo wszystko. Dobra. I teraz zaraz będzie wielkie boom, boom, boom. No, prawie idealne lądowanie. Dobra. Teraz się zapiszmy przed tym, tylko nie w cztery, tylko w pięć. Dziękuję. Klucz do detonatora, tak jest. I cio. Bum. Tak, tam mamy gościa, który zabija nas automatycznie. A więc trzeba wziąć małą apteczkę. No trudno. I klucz do detonatora. Dobra, dziękować, że padłeś. On, jak już mówiłem, nic nie zostawiał. Zawsze można y, tym trybem fotograficznym sprawdzić.
Tylko jak się go włączało, tego nie pamiętam. A, bo każda część miała inne włączanie chyba. Albo nie, nie pamiętam już, dobra. <laughs> Zawsze, ale tak, zawsze trybem fotograficznym można sprawdzić, czy coś zostawić. Tylko że zapomniałem, jak się go włącza. Mały problem. Eee, dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Mm, no jak widzicie, tego stolika tu już nie ma z naszym sekretem, a więc no nie zdobylibyśmy go. Tu mamy wszystkie ładne trzy. Mm, Okej, no i tam jest ten gościu. Nie, nie widzę, żeby nie zostawił. Tutaj przynajmniej widać w tej zremasterowanej wersji, bo w oryginale no tak ciężko. Mm, dobra. O, pół godziny będziemy mieli, fajnie. No to jest poziom na tyle. Dobra, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mimo wszystko kryjówka Bartoliego, dwadzieścia trzy minuty piszę, no bo tak trochę, trochę się lamiłem tutaj, mimo wszystko. No i na apteczkę zużyliśmy, no to fajnie. Mm, podoba mi się nawet ten wynik. Dobra. To będzie ostatni poziom w ogóle wenecki przed nami. Um, Okej, tutaj się zapiszmy. I ten poziom nazywa się Opera House, czyli opera. Dobra, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A więc y, zapraszam do następnych, trzymajcie się. No i cześć. Pa pa!